Piłsudski bojowiec i komendant to tytuł drugiego wykładu profesora Włodzimierza Sulei, wybitnego historyka specjalizującego się w dziejach polskiej myśli politycznej, który ponownie gościł w kiełczyńskim pałacu. W piątek siódmego lutego profesor przybliżył ważny rozdział z biografii pierwszego marszałka Polski, obejmujący lata od tysiąc dziewięćset pierwszego do tysiąc dziewięćset czternastego roku, gdzie stworzył narzędzia, że Polska powróciła na mapę Europy.
Mają czasami spektakularny wymiar, ale wielkiego rezultatu nie przynoszą poza, poza stratę, traceniem ludzi. I on chciał, żeby stworzyć z tych bojowców kadry po to, żeby w momencie jakiegoś kryzysu politycznego można było te kadry rzucić po to, żeby rzeczywiście taką masę powstańczą zorganizować, podnieść i wyprowadzić na ulicę, wyprowadzić po prostu do walki już tak, o takim partyzanckim charakterze.
Piłsudskiego na tle języka epoki. No i w tym pierwszym tomie wychodzi człowiek oczytany, który, w którego języku jest sporo odniesień do cytatów literackich, ale odniesień zapożyczeń z innych języków. Znaczy widać, że znał francuski bardzo dobrze, widać, że posługiwał się sumiennie <laughs> i do tego sięga. Tam są też zapożyczenia włoskie. Są też, jest cała taka gama, można byłoby się tu pokusić o rekonstrukcję tego słowniczka właśnie konspiracyjnego, więc tam się pojawiają takie, takie elementy. Pojawiają się takie typowe określenia na Rosję na przykład, jako kacapie, na, na, na Ukraińców, chochły, tak, więc takie po prostu takie smaczki, ale z, z perspektywy współczesnej, dlatego że wtedy to były charakterystyczne określenia stosowane po prostu w języku, w języku Polaków.
Jako chochły.
No i jest też sporo, ponieważ to są listy, tam są listy, listy pisane do bliskich sobie osób z zesłania, więc jest sporo takiego języka potocznego, takiego y, codziennego, więc jest sporo też tam właśnie takich, takich elementów.
Można powiedzieć, że nie ma w życiu Piłsudskiego nieznaczących okresów. Natomiast ten, o którym mówiliśmy dzisiaj, o którym mówiłem dzisiaj, obejmujący lata mniej więcej tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset czternaście, był końcówką działalności socjalistycznej, bardzo rozbudowanej, no bo związanej również z organizacją bojową i przejściem do czasu, gdzie w moim przekonaniu Piłsudski odegrał rolę szczególną do lat tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Zatrzymaliśmy się na roku czternastym, na roku wybuchu wojny, ale był to czas, kiedy Piłsudski rzeczywiście stworzył i wykorzystał realne narzędzia, które Potem w znacznym stopniu przyczyniły się do tego, że Polska powróciła na mapę Europy. Miał Piłsudski, i w tym można powiedzieć, że miał i to takich wiernych przyjaciół, miał grupę ludzi, którymi współtworzył Polską Partię Socjalistyczną i to rzeczywiście wspominany przeze mnie tutaj wydawca jego pism Leon Wasilewski, Witold Jodko-Narkiewicz, Bolesław Antoni Jędrzejowski, potem Walery Sławek, ale potem zaczęła dochodzić grupa ludzi, która w gruncie rzeczy traktowała go nie tyle jako przyjaciela, co jako mentora, komendanta. I takim pierwszym, no, choć związanym z nim szczególnymi więzami był twórca, współtwórca Związku Walki Czynnej, czyli Kazimierz Sosnkowski. Miał olbrzymie szczęście, to znaczy to szczęście dopiero <laughs> ujawniło się nieco później, ale możemy mówić o takich przypadkach, gdzie on sam zresztą mówił, że jest, nie powiem, że w czepku urodzony, ale niemalże. No bo ucieka z więzienia, z którego w zasadzie ucieczki nie było, choć najpierw musiał do domu wariatów, jak to się przysłowiowo mówi, trafić. Bierze udział w akcji, która mogła no, zakończyć się, no, przynieść koniec jego życia, czyli w akcji pod Bezdanami. Ale najwięcej szczęścia ma wtedy, kiedy dowodził już w legionach, kiedy prowadzi swoich żołnierzy w czasem nieprawdopodobne sytuacje, ale o tym pewnie też będziemy mieli okazję tutaj.